Witam serdecznie, jesteśmy już po majowej masie krytycznej. Uczestniczyło mniej więcej, no obstawiam 35 osób, czyli więcej niż ostatnio podczas naszej masy krytycznej. Tak, mamy piękne tło. O co nam chodzi w masie krytycznej? Chodzi nam o to, żeby bezpiecznie i komfortowo przemieszczać się na co dzień po mieście. O to walczymy, o to są te protesty. Projekt rowerowy Olkusz jest w trakcie mapowania społecznościowego, czyli akcji z zaznaczaniem, gdzie powinny znaleźć się stojaki rowerowe, gdzie jest dla rowerzystów niebezpiecznie, gdzie jest mało komfortowo. Te miejsca będzie można zaznaczyć na mapie, a sama masa krytyczna, jak już mówiłem, po prostu domaga się rozwiązań prorowerowych w Olkuszu, których no niestety nam brakuje, ciężko znaleźć stojaki, ciężko znaleźć dobre stojaki. Brakuje nam ścieżek rowerowych do bezpiecznej i komfortowej jazdy. Zapraszamy do przyłączenia się rowerowy.olkusz.pl, Olkuska Masa Krytyczna na Facebooku. Zapraszamy do śledzenia, do przyłączania się. No i przede wszystkim zapraszamy do Olkuskiego Święta Cyklicznego. Przyszła niedziela, startujemy z rynku o godzinie 15. Również jedziemy przez miasto. Później odbywa się wielki piknik z koncertami, z występami artystycznymi oraz z prezentacjami olkuskich inicjatyw i organizacji pozarządowych pod hasłem, wszystko to pod hasłem Olkusz się kręci. Dzięki. Do zobaczenia. Mówił do Was Andrzej Wiekiera, absolwent czwórki. Cześć.